Cześć, jestem Albert i zapraszam Cię dzisiaj na krótki przewodnik po nowych możliwościach dostępnych w zakresie zarządzania egzemplarzami serwisowanych produktów. Chcesz wiedzieć, czy w efektywny sposób wykorzystujesz wszystkie dostępne opcje? Potrzebujesz wsparcia w obszarze konfiguracyjnym? Na te i inne pytania postaram się odpowiedzieć w tym materiale. Ruszajmy! Wśród nowości związanych z egzemplarzami w Twoim systemie na wyróżnienie zasługuje nowa lista produktów serwisowanych, odświeżona karta urządzenia oraz funkcjonalność hierarchicznego łączenia egzemplarzy z podzespołem. Pierwszym krokiem, który należy wykonać, aby móc korzystać z tych opcji, jest aktywacja dostępu. W parametrach systemu musisz włączyć w tym celu nowy wygląd karty egzemplarza oraz nowy wygląd listy produktów serwisowanych. Zacznijmy od karty egzemplarza. Z pewnością na pierwszy rzut oka wyróżnia się jej odświeżenie wizualne. Niemniej jednak to nie ono zasługuje największą uwagę. Oprócz standardowych sekcji dostępnych w poprzedniej wersji karty znajdziesz pewną nowość – egzemplarze. To miejsce, w którym z jednej strony dodasz nowe produkty serwisowane powiązane z wyjściowym produktem oraz wykonasz powiązania z urządzeniami, które posiadasz w swojej bazie. Z drugiej strony będziesz w stanie śledzić na bieżąco wszystkie istniejące powiązania. Wiedza o wszelkich nadrzędnych i podrzędnych egzemplarzach z pewnością przyczyni się do efektywnej realizacji zleceń. Drugim istotnym miejscem jest lista produktów serwisowanych, na której masz dostęp do wszystkich urządzeń, posiadasz dzięki temu wiedzę o ich stanie oraz jesteś w stanie śledzić i filtrować całą zawartość, wykorzystując samodzielnie tworzone atrybuty. Co więcej, lista charakteryzuje się ogromną elastycznością. Zgodnie z własnymi potrzebami możesz określić widoczność i kolejność wszystkich kolumn, a także elementów w panelu filtrowania. Nowa lista produktów serwisowanych i odświeżona karta egzemplarzy dostarczają informacji o powiązanych urządzeniach, pozwalają łączyć produkty serwisowane w podzespoły, umożliwiają, umożliwiają szybkie tworzenie nowych produktów serwisowanych, bazowych oraz tych powiązanych. Stwarzają możliwość efektywnego wykorzystywania własnoręcznie utworzonych atrybutów. Mam nadzieję, że zainteresowały Cię nowe, nowe możliwości dostępne na liście i w karcie egzemplarzy. Jeśli wskazane funkcjonalności przydadzą się w Twojej firmie, możesz w wolnej chwili zająć się ich konfiguracją. Masz pytania? Potrzebujesz wsparcia? A może w Twojej głowie pojawiły się pomysły rozwojowe systemu? Skontaktuj się z nami, chętnie doradzimy.